Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Zastanawiają się wszyscy, jaki jest sens tej ustawy. Czy chodzi o to, żeby robić badania naukowe na żołnierzach, strażakach oraz najwyższych dostojnikach państwowych traktowanych jako świnki doświadczalne? Czy też szykujemy się do wojny i chodzi o to, żeby był specjalny szpital dla żołnierzy, strażaków i najwyższych dostojników państwowych? Czy też chodzi o bardzo prostejszą rzecz, żeby gdzieś zginęło 240 milionów, które w tej chwili wiszą tam na tym szpitalu. I wydaje się, że opinia lekarzy, których pytałem, jest taka, że lekarze są bardzo chytrzy i umieją załatwiać rozmaite rzeczy, o których posłowie nawet nie mają pojęcia, o co tu tak naprawdę chodzi. Także chcę powiedzieć, że to budzi moje najwyższe podejrzenia. No, jeżeli szpital jest w długach, to znaczy, że pracuje na deficycie. Jak jeżeli oprócz leczenia zajmie się działalnością naukową, to raczej z tego pieniędzy mu nie przybędzie. Więc jak szpital chciałby z tego wszystkiego wybrnąć? Powtarzam, najwyższa podejrzliwość jest tutaj wskazana. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Grzegorz Braun, Konfederacja.